Proszę Państwa, znowu prześladuje sąd psychiatryczny. Znowu chcą wsadzać ludzi do psychiatryka. Sądy, nie sądy. Trzeba tutaj wiedzieć, że tutaj chodzi o mnie i o innych. O samego Moskwę, Brola, Meszko, którzy byli i są ofiarami psychiatrii. Kękusia też oczywiście. Tutaj proszę akurat, żeby też skontaktować się z panem doktorem Kękusiem, profesorem, bo tak uważam, że to jest pierwsza osoba, która mówiła głośno na ten temat. Ale musimy powiedzieć, że chcą zamykać patriotów, polskich nacjonalistów, narodowców do wariatkowa. Już rozmawiałem kiedyś z, je, z jednym takim osobą, kibic Legii, że próbowali go do wariatkowa z powodu przyczyn politycznych. Tutaj trzeba jasno na temat powiedzieć. Przecież my znamy Centrum Dzwoni, otwarta przestrzeń. Możemy wymienić dalej, że oni dają propsychiatryczne i prolewackie i probanderowskie, bo niestety zrobili to tak, że w tym dniu trzeba było zrobić demonstrację. Ale teraz domagam się od sądu, i to najwyższego, żeby mnie w tej sprawie uniewinnili i żeby mnie nie zamknęli. No to czołem Wielkiej Polsce.